W celu zainstalowania aplikacji Zoom, uruchom przeglądarkę internetową, a następnie w pasku adresu wpisz adres serwisu i wciśnij klawisz Enter. Na wczytanej stronie w górnym menu kliknij opcję Zasoby. Z wyświetlonego menu w sekcji Pobierz klienta stacjonarnego kliknij
Download Center.
W sekcji Zoom Desktop Client wybierz przycisk Pobierz. Zaczekaj, aż zakończy się pobieranie pliku. Następnie przejdź do pobranych plików. Możesz to zrobić, wybierając symbol teczki w menu plików pobranych przeglądarki Edge. Możesz także uruchomić eksplorator plików i odszukać odpowiedni folder. Następnie kliknij dwukrotnie pobrani program instalatora lewym klawiszem myszy. Zaczekaj, aż uruchomi się instalator. Zezwól na instalację programu, wybierając przycisk Tak w oknie instalatora. Zaczekaj, aż pojawi się komunikat o zakończeniu instalacji i zatwierdź go, wybierając przycisk Gotowe. Następnie odszukaj i wybierz na pasku zadań ikonę programu Zoom. Spowoduje to wyświetlenie jej okna na pulpicie. Program jest zainstalowany i gotowy do użycia. Możesz wybrać jego ikonę prawym klawiszem myszy, a następnie opcję Przypnij, by ikona pozostała na pasku zadań nawet po zamknięciu programu. W przyszłości ułatwi Ci to korzystanie z aplikacji. Na koniec możesz zamknąć wszystkie okna, które zostały otwarte podczas instalowania programu.